Witam w drugim odcinku serii Kronika Helmolda. Dzisiaj przybliżymy Wam rozdział szósty, w którym to Helmold opowiada o tym, dlaczegoż to misja germanizacyjna, chrystianizacyjna na terenie Połabia udawała się tak kiepsko. Jest to bardzo ciekawe, w jaki sposób on racjonalizuje to, dlaczego Niemcy mieli tak duże problemy z nawróceniem Słowian na wiarę chrześcijańską. Posłuchajcie.
O nawróceniu Ranów. Ze wszystkich krajów północy sama tylko ziemia słowiańska pozostała surowszą od innych i do nawrócenia mniej skłonną. Liczne są wszakże, jak to już wyżej powiedziano, ludy słowiańskie, z których te, które nazywają się Winulami albo Winitami, po większej części do diecezji hammenburgskiej należą. Kościół bowiem hammenburgski, prócz godności stolicy metropolitalnej, obejmującej wszystkie narody, czyli państwa północy, ma także określone granice swojej diecezji, do której należy najdalsza część Saksonii, leżąca za Elbą i nazywająca się Nordalbingią, obejmująca trzy narody Dietmarszów, Holzatów i Stormarów. Dalej jej granice rozciągają się do ziemi Winitów, tych mianowicie, którzy nazywają się Wagrowie, Obodryci, Kycini lub Circipani, i aż do rzeki Piany i miasta Dymina. Tam jest granica diecezji hammenburgskiej. Nie należy więc się dziwić, że najgodniejsi kapłani i opowiadacze Ewangelii Ansgary, Rembert i szósty z porządku Unii, których gorliwość w nawracaniu narodów tak znakomicie jaśniała około nawrócenia Słowian, tak starań swych zaniedbali, że ani sami, ani też przez kapłanów żadnych, o ile czytać się daje, między nimi owoców nie zebrali. Stało się to, jak sądzę, wskutek nadzwyczajnej uporczywości tego narodu, nie zaś przez niedbalstwo misjonarzy, których umysł tak był nawracaniu ludów oddany, że ani bogactw, ani życia swego nie oszczędzali. Dawne bowiem podanie powiada, że za czasów Ludwika II wyszli z Korwei zakonnicy, świętością jaśniejący, którzy pożądając zbawienia Słowian, poświęcili się dla opowiadania Słowa Bożego na mające ich spotkać niebezpieczeństwa lub samą śmierć nawet. Przeszedłszy wiele krajów słowiańskich, przybyli oni do tych, którzy nazywają się Ranami albo Ruginami i mieszkają w środku morza. Tam jest ognisko błędów, tam stolica bałwochwalstwa. Opowiadając u nich Słowo Boże z głęboką wiarą, całą tę wyspę sobie zjednali i założyli tam dom modlitwy na cześć Pana i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, a na pamiątkę Wita, patrona korwejskiego.
Lecz potem, gdy z dopuszczenia Bożego rzeczy się zmieniły, Ranowie od wiary odpadli i wygnawszy zaraz kapłanów i chrześcijan, religię zmienili na przesąd, świętego Wita bowiem, którego my uznajemy za męczennika i sługę Chrystusa, oni czczą jak Boga, wyżej stawiając stworzenie nad Stworzyciela. Nie ma też żadnego barbarzyństwa pod słońcem, które by większy wstręt w chrześcijanach i kapłanach wzbudzało. Chlubią się mianem świętego Wita, któremu i świątynię, i posąg z największą okazałością wystawili, jemu szczególnie pierwszeństwo między bogami przyznając. Tam ze wszystkich krajów słowiańskich po odpowiedzi jako do wyroczni podążają, tam coroczne ofiary składają. Kupcy też, którzy przypadkiem w te miejsca przybędą, nie otrzymują pozwolenia na kupno lub sprzedaż, dopóki pierwej z towarów swoich, jakich drogich rzeczy Bogu ich nie ofiarują. Wtedy tylko towary swe mogą publicznie na rynku wystawiać. Kapłana swego czczą nie mniej jak króla. Od owego więc czasu, kiedy po raz pierwszy od wiary odpadli, przesąd ten przetrwał u Ranów aż do dnia dzisiejszego.
Rozdział 12 traktuje o miejscowości Aldenburg, czyli słowiańskiej grodzie Starogard. Akcja, która opisana jest w tym rozdziale kroniki Helmolda, odbywa się w drugiej połowie X wieku. Widzimy tutaj, w jaki sposób Niemcy próbowali chrystianizować Słowian na Połabiu. Posłuchajcie.
12. O biskupie Markonie. Aldenburg, który w języku słowiańskim Starygard, to jest Stare Miasto się nazywa. Leży w ziemi Wagrów, na zachód od Morza Bałtyckiego i jest najdalszym punktem słowiańszczyzny. To miasto, czyli kraj, był niegdyś zamieszkały przez najdzielniejszych mężów. Znajdując się bowiem na przodzie całej słowiańszczyzny, miał za sąsiadów duńskie lub saskie ludy i wszystkie wojenne napady lub sam najprzód czynił, lub też od innych je wytrzymywać musiał. Tacy zaś byli niekiedy, jak powiadają u nich królikowie, że panowali nad całym krajem Obodrytów lub Kicynów, a nawet i tych Słowian, którzy jeszcze bardziej odleglemi byli. Gdy więc cały kraj słowiański został, jak się wyżej rzekło, podbity i wyniszczony, miasto też Aldenburg na wiarę chrześcijańską się nawróciło i w liczbę wiernych najbogatszym się stało. Na biskupa w tym mieście najjaśniejszy cesarz przeznaczył czcigodnego męża Markona, poddając mu zarazem cały kraj Obodrytów aż do rzeki Pieny i miasta Dymina. Prócz tego staraniom też jego powierzył najsławniejsze miasto Szlezwik, które inaczej Heidibo się nazywa. W owym bowiem czasie Szlezwik z przyległym krajem, który od jeziora Syla do rzeki Edgory się rozciąga, podlegał cesarstwu rzymskiemu.
Była to ziemia rozległa i urodzajna, lecz nadzwyczaj pusta, dlatego że leżąc między oceanem i Morzem Bałtyckim wiele znosić musiała od wojennych napadów. Kiedy wszakże przez miłosierdzie boskie i męstwo Ottona Wielkiego stały pokój wszędzie zapanował, pustynie Wagryi i kraju szlezwickiego zaczęły się zaludniać tak, że nie było już żadnego zakątka, w którym by nie widziano miast i wsi i wielu klasztorów. Mnóstwo jeszcze dotąd śladów dawnych mieszkań pozostało, szczególniej w lesie, który od miasta Lucilinburga długim ciągiem aż do Szlezwigu się rozpościera. W tej rozległej i prawie nieprzebytej od straszliwej gęstości drzew puszczy widać miedze, którymi pola niegdyś były porozdzielane. Jaki zaś był kształt miast, czyli warowni, na to budowa wałów wskazuje, a groble usypane nad strumieniami w celu skupienia wody dla młynów pokazują, że cała ta puszcza była niegdyś przez Sasów zamieszkałą. Pierwszym więc, jak powiedziałem, w tej nowej osadzie biskupem był Marko, który ludy Wagrów i Obodrytów obmył zdrojem Chrztu Świętego. Po jego śmierci Szlezwik dostąpił zaszczytu mieć oddzielnego biskupa. Zarząd zaś stolicą aldenburgską poruczony został czcigodnemu mężowi Edwardowi, który wielu Słowian do Boga nawrócił. Poświęcił go święty Adeldag, arcybiskup hammenburgski. Wzrastał tedy liczbę lud wiernych i w ciągu całego panowania Ottonów nie zdarzyło się nic takiego, co by Kościół zaniepokoić mogło. Trzeba ich było, jak wiadomo, a wszyscy równą gorliwością ku nawracaniu Słowian pałali. I napełnił się cały kraj Wagrów, Obodrytów i Kicynów kościołami, kapłanami, zakonnikami i Bogu poświęconymi dziewicami. Kościół aldenburgski poświęcony został na cześć świętego Jana Chrzciciela, a jaśniał przed innymi. Był bowiem kościołem metropolitalnym. Kościół miklinburgski, do którego klasztor panien należał, wystawiony był na cześć księcia apostołów świętego Piotra. Prócz tego biskupi aldenburgscy byli bardzo przez książąt słowiańskich poważani. Ze szczodrobliwości bowiem wielkiego cesarza Ottona obficie dobrami doczesnymi obdarowani, hojnie szafować i przychylność ludu jednać sobie mogli. Składano zaś biskupowi z całej ziemi Wagrów albo Obodrytów roczną daninę, która miejsce dziesięciny zastępowała, a mianowicie od każdego pługa miarę zboża, 40 motków lnu i 12 sztuk pieniędzy czystego srebra. Prócz tego jeden pieniądz jako nagrodę dla tego, który tę daninę wybierał. Słowiański zaś pług oznaczał to, co para wołów i jeden koń. Opowiadać o miastach, wsiach i liczbie dworów, które do posiadłości biskupa należały, za potrzebne nie uważam, dlatego że stare rzeczy poszły już w zapomnienie, a nowe nastały.
Zapraszam do śledzenia naszego kanału. W planach mamy nie tylko kronikę Helmolda, ale również kronikę Nestora oraz Kosmasa. Subskrybuj, daj łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!